Witajcie kochani, zaufanie w biznesie to podstawa. Właśnie znajdujemy się w moim ulubionym miejscu w Warszawie. Jest to Plac Europejski, ale znajduję się tu nie przez przypadek, ponieważ obok tego placu klepałem etat i chciałbym Wam pokazać dzisiaj ten budynek. Mianowicie, to jest właśnie ten oto budynek Hilton na Grzybowskiej, hotel, gdzie jeszcze półtora roku temu ciężko pracowałem na pieniądz, byłem nieszczęśliwy, natomiast zaufałem osobie, która wprowadziła mnie, nauczyła i dała system, w którym ja mogę teraz dumnie cieszyć się życiem i zarabiać godne pieniądze. Polecam i Tobie. Weź sprawy w swoje ręce i zacznij działać. Nie czekaj, jutro, tu i teraz jest właśnie ta chwila. Pozdrawiam Was cieplutko i życzę wspaniałego dnia. Hej!